Witamy wszystkich bardzo serdecznie na pomeczowej konferencji prasowej po meczu Błękitni Orneta Polonia Lidzbark Warmiński. Wynik spotkania dwa do jednego na korzyść zespołu z Ornety. Z nami są trenerzy obu zespołów, trener Polonii Lidzbark Warmiński pan Czesław Żukowski, witam bardzo serdecznie, i trener Błękitnych Orneta pan Fabian Wieliczko.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Moje pierwsze pytanie będzie do szkoleniowca gości. Panie trenerze, tak być może to będzie dość błahe pytanie, ale tak kolokwialnie. Co było przyczyną waszej porażki?
Słaba postawa na boisku, najprościej rzecz ujmując. Eee, no zabrakło nam tego wszystkiego, co mieli gospodarze, czyli walka, determinacja, walka o każdą piłkę. My dzisiaj tego nie zaprezentowaliśmy, popełnialiśmy błędy zarówno w rozegraniu piłki w ofensywie, jak i w defensywie. I trzeba powiedzieć, że gospodarze to skrzętnie wykorzystali swoje sytuacje. No i to, to cała, cała przyczyna naszej, naszej porażki. No niestety nie dostosowaliśmy się właśnie do tych cech wolicjonalnych, determinacji, walki o każdą piłkę, twardości w grze. No i myślę, myślę, że tutaj niestety nie użyliśmy, nie ułożyliśmy sobie tego w głowie, że, że właśnie to będzie takie spotkanie. A zespół z Ornety powalczył, widać było, że walczył o utrzymanie, no i zasłużenie wygrał właśnie tą walką, determinacją, chęcią zwycięstwa. U nas tego troszeczkę dzisiaj zabrakło.
No właśnie ta wola walki to był taki główny punkt, gdzie można było zobaczyć grę Błękitnych Orneta i teraz chciałem zobaczyć i dowiedzieć się mniej więcej, jak to wygląda wewnątrz szatni, jak to było, ponieważ z Concordią prowadziliście jeden do zera, przegraliście ostatecznie jeden do trzech, potem pojechaliście do Kętrzyna, tam z granicą zero do sześciu i jak po prostu mentalnie podchodziliście do tego spotkania, no bo można było tak wywnioskować, że byliście lekko przybici, czy jednak zapomnieliście od razu o tych dwóch meczach i skoncentrowaliście się tylko na spotkaniu z Polonią?
Chciałem przypomnieć, że jest to mecz derbowy. Na pewne mecze trener tak naprawdę aż nie musi takiej dużej roboty robić mentalnej, bo chłopacy sami wiedzieli, jaki to jest gatunkowo mecz i dodatkowo ten mecz w Kętrzynie też jakby nas troszeczkę, no ciężko powiedzieć, że podbudował, ale na pewno nastawił, że musimy w następnym meczu poprawić swoją grę. Za to, co zrobiliśmy w Kętrzynie, wiadomo, że należą się nam też słowa no, krytyki i chłopacy to przyjęli dzisiaj. Poza mentalnością, poza tą wolą walki, my też mieliśmy swój plan na ten mecz i chłopacy go super zrealizowali. Dlatego, tak jak trener powiedział, my dzisiaj walczyliśmy o każdą piłkę, jakby to była ostatnia. I bardzo się z tego cieszę, gratuluję chłopakom, że wyszli na ten mecz z takim zaangażowaniem, aczkolwiek jest to obowiązkiem zawodników, kiedy wychodzą na mecz, ale wiadomo, że to jest inny gatunek, mecz derbowy i chłopacy dzisiaj naprawdę dołożyli z siebie od serca i bardzo się z tego cieszę. Po nie tylko walce, ale też po jakimś tam, mam, po pomyśle, który mieliśmy na ten mecz, udało się zdobyć jedną bramkę, później poprawić drugą.
To był właśnie element, który zabrakło nam w Concordii z Elblągiem. Mieliśmy jeden zero i nie poprawiliśmy na dwa zero i wtedy mecz się skończył dla nas porażką. Dzisiaj druga bramka spowodowała, że ten mecz nam troszeczkę, troszeczkę się ułożył lepiej, mógł, był łatwiejszy do rozegrania. Aczkolwiek niepotrzebne były te nerwy w końcówce, ale liczy się, liczą się trzy punkty i to jest najważniejsze w tym momencie dla Ornety. Niepiękna gra. Za dwa dni nikt nie będzie pamiętał, w jakim stylu to zrobiliśmy, tylko to, że mamy trzy punkty.
Czy mimo porażki drużyna Polonii Lidzbark Warmiński będzie mogła jakieś, znaleźć jakieś plusy w tym spotkaniu, czy jednak tutaj będzie trzeba wywnioskować i poprawić pewne błędy, które dzisiaj zobaczyliście na boisku?
Ogólnie cała, cała gra jest do poprawy. No, no myślę, że, myślę, że to gdzieś, tak jak powiedziałem wcześniej, moi zawodnicy w głowie sobie nie ułożyli tego spotkania, że tak jak tutaj trener powiedział, że to są derby, że, że nikt punktów za darmo nie oddaje, że w każdym spotkaniu trzeba włożyć troszeczkę więcej wysiłku, energii, determinacji. No i no, powtórzę się, zagraliśmy słabe spotkanie, słabe spotkanie w dniu dzisiejszym. W zasadzie nie stwarzaliśmy sobie żadnych sytuacji, dużo, dużo nie było tego ciągu takiego na bramkę, dużo, dużo strat w ofensywie, w defensywie, no i zresztą no, no, same bramki to były po fatalnych naszych zagraniach. No ale tak jak powiedziałem, żeby już nie rozwodzić się nad tym spotkaniem, zagraliśmy słabe spotkanie, gospodarze zasłużenie wywalczyli te dzisiaj trzy punkty.
Czy Błękitni Orneta spoglądają na tabelę Forbet czwartej ligi? Bo tak patrząc po dzisiejszych wynikach, to drużyny z dołu tabeli tutaj troszkę namieszały, tak jak właśnie Błękitni, ale też między innymi Zatoka Braniewo też wygrała wysoko z Mazurem Ełk, co, co też na pewno tutaj jest ważne w kontekście walki o utrzymanie. I tak jak to trener by oceniał ogólnie całokształt i pozycję Błękitnych i po prostu jak zrobić, żeby drużyna z Ornety utrzymała się w czwartej lidze?
Pytanie, odpowiedź bardzo prosta. No, patrzymy tylko na siebie. Jak będziemy zdobywać punkty, to ta pozycja w tabeli będzie coraz wyższa i nie będzie trzeba się na nikogo oglądać, więc w każdym meczu trzeba wyjść walczyć o te trzy punkty. Tutaj czwarta liga ma to do siebie, że tu trzeba naprawdę wywalczyć, wybiegać, wyszarpać te punkty i, i tutaj nie ma co się na nikogo oglądać. Dzisiaj wygraliśmy bardzo ważny mecz, udało nam się zrewanżować za porażkę w tamtej rundzie z Polonią. Dodatkowo jest to, mówię, handicap, bo mecz derbowy. Trzeba to przełożyć na, na pozytywy. Niech chłopa, te punkty niech poniosą chłopaków na kolejne mecze i nie oglądamy się na nikogo. Jak będziemy wygrywać, to te miejsce w tabeli na pewno będzie coraz wyższe.
Dzisiaj karty rozdawała także pogoda, bo dzisiaj też warunki atmosferyczne były bardzo ciężkie dla piłkarzy. Duży, silny wiatr. I jak to z perspektywy Polonii dzisiaj wyglądało? Czy to sprawiło dużo kłopotów zawodnikom Polonii? Bo też widać było, że była duża próba gra, gry przez dośrodkowania gdzieś tam w pole karne, wbijanie futbolówki właśnie w szesnastkę i widać też było, że wiele tych dośrodkowań było przeciągnięte. I tak z perspektywy trenera jakby można to było ocenić.
Z mojej perspektywy nie szukajmy takich argumentów. Pogoda była dla obu drużyn jednakowa, trzeba się dostosować do danej aury. Jest to element taktyki i nie zwalajmy tutaj na żadną pogodę. Po prostu byliśmy dzisiaj słabą drużyną, mieliśmy słabszy dzień, przyjmujemy to i, i tyle. I zostawmy pogodę w spokoju, jest jaka jest. Za tydzień będzie słońce, powiemy, że za gorąco było, tak? Już gdzieś to słyszałem w wywiadzie na boiskach ekstraklasowych, więc dajmy sobie na spokój z pogodą. Dobrze, mogło być gorzej, może być gorzej, więc no, w, w, w piłce gra się e, e, i w deszczu, i w śniegu, i tyle. Także tutaj to nie miało znaczenia na naszą postawę, uważam.
I tak jeszcze na koniec, tak może dość sympatycznie, ale pytanie takie, już pytałem jednego z zawodników Błękitnych, czy, czy po meczu będzie jakieś skromne świętowanie w szatni, czy od razu już koncentracja na kolejne spotkanie i kolejny cel, jakim są trzy punkty.
Szatnia jest dla chłopaków oczywiście po wygranym meczu, po takiej walce chłopacy mogą sobie tam pozwolić na jedno piwko, bo to jest w ramach jakiejś tam normalnej atmosfery. Nie będziemy tego świętować nie wiadomo nieskończoność, bo za tydzień są kolejny ważny mecz bezpośredni z Ełkiem o utrzymanie, więc tutaj to, że wygraliśmy dzisiaj, na przykład nie, no, musimy się skupić na tym, żeby teraz to poprawić i wygrać w Ełku, a nie ma czasu na świętowanie i nie ma tutaj jednym meczem też od razu popadać w euforię, tylko powtarzam, złapać pasę, serię dobrych meczów przy okazji, punktować i no nie ma czasu na świętowanie. Piwko będzie, ale nic więcej.
Dziękujemy bardzo za udział w konferencji prasowej. Trener Polonii Lidzbark Warmiński Czesław Żukowski, trener Błękitnych Orneta
Dziękuję.
Dziękuję.
pan Fabian Wieliczko. Dziękuję panom bardzo.
Dziękuję.
Bardzo miło się z panami rozmawiało. Dziękuję.
Dzięki, gratuluję.